Cześć, witajcie, z tej strony Agro John Deere Team i zapraszam Was do oglądania y, kampanii buraczanej w F S dwadzieścia. Y, jak widać po prawo nie dokończyłem kopać ziemniaków, no ponieważ, y, chciałem jak najszybciej dla Was nagrać kampanię buraczaną, ja też byłem zniecierpliwiony. Y, I jak widać, no już jedno pole wykopałem, y, buraków. Po, y, przed odcinkiem po prostu chciałem zobaczyć, jak będzie dawało. I powiem szczerze, bardzo dobrze dało. Półtorej, y, naczepy, bo tak, pod fenda podpiąłem, y, podwoziówkę i naczepę. Y, później wam pokażę, jak będę podjeżdżał pod, y, Holmera, jaki to jest fendt. Y, podjech-, y, mogę wam powiedzieć, że na tych modach jest dziewięćset Vario, ale jaki to wam nie mo-, teraz nie powiem, bo, yy, bo, bo na razie czeka, na razie chcę wykopać zbiornik i dopiero będziemy jechać. Yy, to tak. Yy, powiecie pewnie, że zaczynam dwie roboty naraz, jedną zacznę i drugiej i nie skończę, a za drugą się biorę. No tak to teraz wyszło. Jakby był multiplayer, no to zarąbiście by się grało, bo jeden by kończył akcję, drugi by zaczynał jakąś tam akcję. I w dwudziestej trójce też mogliby do, to dodać. Odkąd od farminga osiemnastki, czyli farmingów na telefon, nie ma już multiplayera. Co się stało? Nie wiem dlaczego tak jest. Będzie trzeba po prostu napisać do Mafia Solca, do, te, do Giant Softera, przepraszam, nie do Mafia Solca. Yy, piątki, czy dodadzą w ogóle yy, grę dwuosobową, czyli multiplayer, żeby na telefon było. Bo skoro wychodzi teraz dwudziestka czwórka na laptop, no to raczej wychodzi dwudziestka czwórka na telefon. Yy, nie chcę wyprzedzać faktów, no ale moim zdaniem tak to powinno wyglądać. Jakby ktoś zapytał, gdzie to kopię, gdzie to kopię, no to obok tych ziemniaków i tutaj jest yy, gos-, yy, dom. Po prostu jak się mówi, gospodarza. Czyli nasz dom. Tutaj na początku, jeżeli podsprzedałem maszyny, bo się yy, najpierw nas y, od razu bierze. Później przesiadamy się do ciągników i tam na drodze, w pewnym miejscu, nie pamiętam już w którym dokładnie to miejscu, ale ściąga, y, jest, y, są traktory, dokładnie nie pamiętam, są już zakupione i można je sprzedać, jak ktoś chce, może pojechać. Nie wiem, jak to działa, bo mój brat to samo gra i podobno nie mógł pojechać nic, niczym, bo ja to mam tak, że od razu jak coś mi się nie podoba, żaden ciągnik, no to od razu go sprzedaję. Nie było na początku kombajna, to mogę, za, mogę powiedzieć od razu, był tylko header do niego. Do New Hollanda, ale to już dalej nie będę wam zdradzał, bo to zobaczycie sami, jak y, będziecie grali. Y, I tak, y, ja tutaj, jeżeli wykopię, jeżeli zdążę tu wykopać, no to to pole na odcinku, no to za chwilę, jak będę kończył to, to duże pole, nagram na pewno jak zaczynam to duże pole, kawałek, a później jak skończyłem, jak kończę pole, będę nagrywał vloga. No i jeżeli wam się ta seria spodoba, no to może nie co dzień będą wlatywać serie i filmiki, ale co jakiś czas będzie nagrywane. Co dwa, co trzy dni, tak jak mówiłem na pie- pierwszym odcinku, tym y, odcinku, y, no pierwszym vlogu, tym organizacyjnym. I będziemy ostro nabijać tą grę, no bo godziny muszą iść. Ja wam później mogę przekazać, jak skończymy serię, za, jak będę filmik nagrywał ze sprzedaży tych maszyn. Be, mogę wam powiedzieć, będę mógł wam powiedzieć, yy, ile godzin mamy przerobione i co, i jak, ale na razie nie chcę, nie chcę na razie opowiadać o tej se-, o końcówce serii, bo dopiero zaczynamy ją tak naprawdę. Dopiero weszliśmy w ten trans, gdzie zaczynamy nagrywać. I też jeżeli by był multiplayer w dwudziestce, no to jeden by na odwozie na pewno latał. Tylko że Giants się trochę, no mogę powiedzieć, że w dwudziestce i w dwudziestce trójce nie postarał się z tym multiplayerem, bo nie ma go. A jest to bardzo wielka szkoda, no jakiś, jakiś moderator mógłby to zrobić. Mógłby to zrobić, żeby był multiplayer. Ale no y, myślałem, żeby nagrywać z piosenką, no ale jak sprawdzałem, to nie było mnie ba-, nie byłoby mnie bardzo słychać, y, co ja mówię. Y, no i tak to wygląda z tym. Dlatego będziemy grali bez piosenek. No wiem, żeby się przydała, ale jak tak to bym musiał z komputera puszczać po prostu muzykę, ale by jej bardzo nie było słychać, nie?
I też to. Także teraz y, tak, będziemy Fenda brali. Też wam dam posłuchać Fenda, bo w poprzednim odcinku słuchaliście John Deere'a głosu. Teraz Fend, Fend zabrzmi ładnie, pewnie, dla niektórych. Dobra, już nie chcę yy, totalnie jechać do samego końca, bo niektórzy powiedzą, że... Yy, nie, niektórzy powiedzą, przepraszam, to był błąd, że po prostu nie będzie, jakby to powiedzieć, nie będzie nic, yy, nie będzie chciało mi się wysiadać z ciągnika, żeby sypać. O kurde, ale mu ciężko. Do tyłu nie mogę cofnąć, bo się zawiesił. Do rozpędu powinienem tu walnąć, ale nie da rady. Mam pomysł. Dobra. Zobaczymy wszędzie. Weźmiemy. W ten sposób zrobimy. Może tak go wyciągniemy. Uuu, mamy problem. Nie wyjedzie. Dobra. Bierzemy John Deere'a i zapina i go... Yy, jedziemy wypychać Fendzia. Skoro się tak zawiesił, no to musimy go wypchać. Ale akcja. Po prostu najlepszy moment, jaki mógł być. Wypychanie Fendzia po prostu. Pchniemy go chyba od tyłu, od tyłu naczepy. Będzie łatwiej y, mu wyjechać. Bo nie chce mi się całego ciągnika cofać, żeby wyjechać. Bo jak do przodu cofnę, no to przedrze. Także teraz nie pójdzie raczej. Tak dobrze. Myślałem, że kurde wyjedzie, a tu lipa, a tu tak się męczyć. Kurde, jeszcze sobie zanim, zanim go wypchamy, to jeszcze zobaczę, jak on się zawiesił. W którym momencie. No grubo gałąź, no.
Ruszy. A wiem dlaczego, no bo no już mam, mam przyczynę. Dobra. Połowę odcinka będzie w ten sposób zmarnowane, no ale że i tak byśmy nie chcieli. Nie wyjdzie. Nie ma szans. No to teraz mamy problem. Mam pomysł. Jeszcze jeden. Tak, tak może złapiemy. W ten sposób. Mogłoby w ten sposób wyjść. Nie wyjdzie. Ja myślałem, że to jest wina Holmera, że on nie chciał wcześniej wyjść. O! Czego, żebym ja ty o tym wcześniej nie pomyślał, to ja nie wiem. A ja się tak męczyłem z wyjazdem. Teraz zabierzemy John Deere'a. Dobra, jedziemy dalej. Możecie widzieć, czy nie, nie mogę wam powiedzieć, dlaczego bez mikrofonu nagrałem, no ale ważna sprawa była. Ale ta akcja będzie niezapomniana przez was. Także lecimy dalej oporem. A w sumie mogę... A no tak, mogę pojechać zaraz inaczej. Jeszcze co zrobię. Wezmę John Deere'a i podjadę z drugą przyczepą. Wezmę to samo, bo mam jeszcze jedno koła. Tam jeszcze jedno podwozie.
O tak, pięknie, dobra. Dobra, sypię. Tak wyglądają moje buraczki. W tym roku burak cukrowy na plus. Dobra. Nie wejdę niestety na przyczepę, no ale dobra, jedziemy. Ciężko mi tu widać. Wiem, dużo jest tych tirów. Tylko teraz trzeba być umiejętnym, żeby wyjechać. Umiejętność musi popłacić, żeby wyjechać stąd. Dobra, i tak. To teraz, o, zaraz będę wracał, to wam pokażę, które to było pole, które, które to było pole i po kopaniu, które jest. I teraz będziecie się pewnie zastanawiać, dlaczego przejadę przez bramę nie otwierając. No bo y, są przenikające, przenikające są, y, są wszystkie drzwi, jakie są, y, wiaty, wszystkie, wszystko jest przenikalne. To, co jest zamknięte, to przenika po prostu. Dobra, zapiąć. Teraz tak, o, zapięło. Trochę nieumiejętne to jest tak samo jak wtedy, co podpinałem przyczepy. No, powracam dalej. Tak jak wtedy w pierwszym odcinku moje podpinanie przyczep to jest, było trochę nieumiejętne, no bo yy, po prostu chciałem to szybko zrobić, żeby więcej zrobić na odcinku, ale teraz wiem, że im wolniej, tym lepiej, bo mam dwa odcinki na to przeznaczone. Wiem, że niektórzy by chcieli z kopania ziemniaków dwa odcinki, no ale nie chce mi się po prostu ciągle tych ziemniaków kopać, a dużo mam buraka, więc Też bardziej się opłaca buraka kopać na razie. A może później, jak kogoś jeszcze będzie interesowało, żeby nagrać jeszcze jeden vlog z ziemniaków, mogę to zrobić. Tylko piszcie w komentarzach, czy nagrywać, czy nie. No bo to jest y, dla mnie ważne, czy tak, czy nie. Dlatego yy, mówię. Powinno buraków bardzo dużo dać. Jak w silosie nie będzie miejsca, no to będę będę yy, w tym, w będę na skup wywoził. Zaraz wracam. No i jak będziemy, nie będzie miejsca w silosie, no to po prostu jedziemy z tym na skup, no bo nie ma co się męczyć y, z tym, żeby wywozić z silosu. Już wolę z pola od razu jechać na skup, bo później z silosu nie będę przecież wywoził i robił miejsca, a później jechał na ten, na pole i na silos sypał, no bo to nie ma sensu, to na to samo wychodzi i tak. Bo i tak te, te same tonaże wjadą na silos, co na skup pojadą. No to, to nie ma sensu tak się męczyć. Niektórzy by pewnie może tak robili, ale to nie jest farming dwudziestka dwójka, że możesz kiprować sobie gdzie chcesz. Bo wtedy to bym miał wszędzie miejsce. Wtedy bym sobie postawił halę i cała hala jest na buraki. Wtedy wjeżdżasz i przyjeżdżają tiry, ładowarkę bierzesz aby i ładujesz na tira. Wtedy to ma sens, a to, to w ogóle nie będzie sensu z tym. Pewnie jutro nagram kolejny może vlog? Nie wiem. Nie wiem tak w ogóle. A jak nie wleci jutro vlog, no to może w poniedziałek. Bo dzisiaj mamy piątek, to w poniedziałek może drugi vlog wlecieć. Jak oczywiście nie zapomnę, że obiecałem vloga. A i widzieliście właśnie tego Fenda. Ładnie on ryczy naprawdę. No, tu jest szacun. Yy, przy żniwach wam poka-... A, i jeszcze zanim powiem to, co miałem powiedzieć, no to y, tiry też są wypożyczone. Tiry też są wypożyczone. Naczepy, y, przyczepy tylko do traktorów kupiłem. A tak to później oddaję tiry. No i będzie dobrze. Dobra, czyli tutaj się sypiemy w takim razie. Już trzecia naczepa z tych buraków.
Może być nawet więcej niż trzy. A może na darmo nie wziąłem tych wszystkich naczep, bo może akurat wszystkie się wykorzysta. A przyczepy to na resztki zostanę. Bo raczej jeden holmer i cała przyczepa, nie? Może dwa nawet holmery. I te dwie przyczepy na jeden holmer. Także mówię, w dwudziestce dwójce to jest git, bo idziesz i wszystko masz. Wszystko, co możesz zrobić. Ładnie wjeżdżasz z burakami. Może, może. Może wleci film z dwudziestki dwójki, gdzie będę kopał buraki i będę właśnie tak robił. Wtedy pracownik na burakach, ja tra- traktorem, odwóz i na halę. I później aby z Brasiem będę tak grał, że przyjedzie, przyjadą i będziemy wozić na cukrownię, wypożyczymy tiry i na cukrownię. Bo już się nie opłaca zamawiać firmy. Bo przyjadą mysza, a później będzie, a później wy, wywoź wszystko na ten, na dwór. Żeby było git. A tak tu wjeżdżasz ładowarko i od razu sypiesz na i tego, na ti, na tira. I resztki, co nie będzie się opłacało już tira brać, no to tak samo ciąć. Także najwidoczniej, no, najwidoczniej, no, będziemy mieli. Nawet można może wtedy z kimś i no i no, z kimś wtedy. Także na dzisiaj kończymy vloga i widzimy się w kolejnej części, która może się pojawić w poniedziałek lub, lub w niedzielę, ale w niedzielę to wąt-, wątpię. W sumie może, albo no, w niedzielę chyba się pojawi drugi vlog. Także dziękuję za oglądanie. Ja już się z wami żegnam i witam. I widzimy się w kolejnym vlogu z kopania buraków. Cześć!